Ta historia ma początek jakieś 300 lat temu. Klasztor Shaolin jest ojcostwem systemu. Tam pięciu mnichów, którzy dążąc do celu stworzyli esencję spośród technik tak wielu. Założenie proste, oddalić zagrożenie, które czyha bezpośrednio na istnienie, a istnienie systemu okupione w krwi i bólu było spowodowane poprzez najazd Mandżurów. W walce wręcz nie mieli szans wcale, chwycili łuki, strzały, a misi ku chwale. Osłaniali mistrzów swoim własnym ciałem, tym sposobem zapewnili im przetrwanie. W nas zadanie, aby to kontynuować, przekazać całą wiedzę walki. Zobacz, ile w nas jest poświęcenia kunsztu, ile znaczy dla nas Wing Chun Kung Fu. Ten styl, który przekazywany jest bez zmian, styl, w którym tradycja jest wciąż obecna, ten styl, który rzeźbi duszę twoją człowiek technikami.